Witamy, witamy!
Dzień dobry, a więc witam w nowej serii e, na podwórku ogólnie. Seria będzie się prosto nazywała O S P Podwórko oczywiście. Więc będziemy tutaj nagrywać imersyjne pożary i wypadki. Trochę wypadków będzie, jeżeli zostawicie dużo łapek i subskrypcji, no to będzie więcej i się może przeniesiemy.
Uwaga, uwaga! Dodat bonus do odcinka pierwszego. Czy ktoś wie, jaka to jest marka pojazdu?
No ogólnie to nie wiemy, więc...
Jeśli ktoś poda prawidłową,
No to dostaję, to na razie może dostać moderator.
to stanie moderatora na live'ach.
A więc ogólnie to będziemy sobie robić takie po-, pożary imersyjne, więc no. A więc przedstawmy się. No Cash to Szymon, ale Niemiec.
A K Lukas, A K nie wiem.
Ja to... Świeczka to świeczka, rozumiecie?
No, bo obowiązuje RODO, a kolega nie wyraził zgody.
A ja... Niestety on nie gada, bo problemy techniczne. I tak ogólnie no to ja jestem Kuba. Ja będę dużo gadać.
Jakie niedużo, toż ty masz być tu dowódcą.
A przy-, a przecież... Nie, bo ty będziesz dowódcą.
Yy, żebym ja coś z tych cytrynowic pamiętał. No, no pamiętam jak zacząłem z Marcelkiem, wiadomo co robić.
Dobra, nie wiem.
Ale to historia na inny odcinek.
Dobrze, kontynu-, kontynuujmy, dobra, Szymon, już nie gadaj.
Dobra, nic nie było przy kwiatku, nikt nic nie widział.
Eee,
Każdy, kto to obejrzał, zgadza się na nie, na zamydlenie sobie oczu, że nic tam nie było.
nie, nie, dobra, nie, proszę przemyć sobie oczy.
To jest czarny Nomex i kaski z, z P S P nawet, bo akurat im się coś musiało zepsuć.
No.
To tak.
Cenzury niestety chyba nie ma.
Ja mam taką dziwną mordę, bo mam dziwną mordę. Tymczasem i te włosy z tyłu.
No, ja też mam. Ja mam dziwną, ja mam, ja mam dziwną animację.
Co mu się stało?
Nie wiem.
Chłopa zlagowało.
Co jest?
E,
Chuj. Chyba, chyba ma problemy techniczne, wiecie?
zlagowało chłopa. Why don't we?
Aha, naprawiło mu się łeb.
Co się dzieje, kurde?
Aha, jaka logika powalona.
No jeszcze jak, jak pan Jezus powiedział.
A ten gdzie jedzie?
Nie wiem.
Dobra. To tak. Strażacy to jest O S P czy P S P?
To jest to S P.
O S P. Strażacy O S P, jeśli nie ma zgłoszenia, siedzą w domach.
No.
Albo jak świeczka, jak nie mają domu i jak my, siedzą tutaj. Taka była zasada na jednym R P. Tutaj zbagowane okno jest, bardzo polecam. Komu się uda przeskoczyć na dach, ten wygrywa subskrypcję. Oczywiście od Kuby.
Ja już <laughs> zasubskrybowałem. A ty co?
Przejście dla...
A ty co się patrzysz? Subskrybuj, a nie.
Przejście dla pieszych. Tymczasem baba, którą trącił Tomasz Hajto.
Dobra, zaczynajmy trochę na poważnie teraz.
Dobra, zaczyna się powaga, wszyscy shift locka mogą włączyć.
Po co się w trochę?
On cię trącił na pasach.
No, to masz hajto normalnie, wiecie?
Tomasz Hajto i ten beat, lepiej zawołaj dziadka. I jebłem babę na pasach.
<laughs> Dobra, nie śpiewaj. O! Nie pytajcie. O kurde, ale...
Dobra, dokąd wyjazd?
Do, do, do płonącego domu.
Radio trzydzieści jeden.
Czekajcie.
trzydzieści jeden. O S P podwórko wyjazd.
Wiem, pięknie kierujemy. <laughs>
Wraz ze czterdzieści trzy udajemy się na miejsce, gdzie zostaliśmy zaalarmowani.
Ja pierdzielę. To się rozpędza.
A ten gdzie?
Nie wiem.
Tomasz Hajto i ten beat.
Normalnie to masz fajną.
Dobra, imersja jest najlepsza. To co, pożar Biedronki?
I co?
Ej, bo kolegę zgubiliśmy.
Nie, on jest za nami.
Jak to za nami?
No jest za nami.
Bra! Chłop wszędzie! Skąd on wie, gdzie my jesteśmy, jak daleko jest od nas?
<laughs> Nie wiem, on nas widzi.
Tymczasem świeczka, który macie, to jest Happy Moda.
<laughs> Nie wiem, gdzie my jedziemy, ale jedziemy. Znaczy co?
E, dobra.
<laughs> Kurde, co to się dzieje? Nie pytajcie, co my robimy, my po prostu nie umiemy jeździć tymi wozami.
No, szukamy kierowcę, który potrafi jeździć.
Dobra.
Dobra, panie Leper.
No i już mamy pierwszego debila. Zapomniał kasku i jest. Trudno. Już mi się. Trudno, weź.
Przejechał go! Potrącił go. Jaki on się Leper? Ty, to jest N P C chyba, a nie.
Już, już ma pozwanie do sądu.
Niecenzuralne słowo. Nie.
O, Anglika mamy, Anglika.
O, a może pożar garażów?
Dobra. Dobra, panu, czekajcie, czekajcie.
Pożar domu, da się wejść czy nie? Nie da się, dobra. W następnym odcinku będzie bardziej realistycznie, obiecujemy.
No, obiecujemy, obiecujemy.
No.
<laughs>
Why do we daj, przyszła godzina.
Dobra, wracaj, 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 kurde.
Dobra, czekuj.
Widzowie mogą się poś... Mo możecie się pośmiać, ale... Ale Szymon jest zbyt śmieszny.
No mi kolega na wychowawczej to mówił.
Dobra. Wywalasz drzwi, ja wchodzę z gaśnicą.
Dobra.
Dajesz. A siekiera?
Ukośnik wyrywa drzwi z zawiasów.
O Boże.
Dobra, chyba rannych nie ma, nie ma rannych, nie ma.
Nie ma rannych.
No, dobra, dobra.
No.
No dobra. Ugaszone, ugaszone.
Jak pod tym filmikiem będzie dziesięć łapek w górę, to zastanowimy się, na jaką grę przejść.
No, zastanowimy się. <laughs> Bardzo, bardzo realistyczne sposoby, sposoby kontrolowania ruchem. Dobra. Wracamy.
Dobra, chwila. Radio, zgłaszam powrót czterdzieści jeden i czterdzieści trzy. Znaczy się trzydzieści jeden i czterdzieści trzy. Co to za alkoholik, który ciele ma łeb wywalony?
O.
No, jak ja po ogórkach i tym, i tym, tym. A nie, chyba ja kiełbasę jadłem i mlekiem zapijałem w tamtym roku w wakacje, nie pamiętam. Ale nie polecam, człowieku. Ty się przyzwyczaisz wtedy do porcelanowego pokoju, czyli do kibla.
Dobra. Dobra, jedziemy na górę.
Ja tak by ty by sobie... W...
<laughs> Co on robi? Jaki to zawalony.
Jaki szybki! Chłop się naoglądał Szybcy i Wściekli za dużo.
No. Można się pośmiać, jak chcecie.
Pierwszy, Eza.
Drugi.
Bardzo realistyczne.
Kurwa, kurwa, bardzo realistyczne jechanie. Hmm. Takie kierowanie zdarza się jak rok na świeczkę. Znaczy co? No dobra, może...
Ej, da się leżeć. Kuba, zobacz na to.
Jeszcze jak, jak Pan Jezus powiedział. Jak będzie tutaj dużo łapek, no to przenosimy się do P S P.
Tak. Ja, ale ja tu latam, chłopie, dobra.
O, bailando, nie baguj gry.
Dobra. Bo jak administracja to by...
Ale mamy po prostu... Czekajcie.
Pokażemy wam...
Wiecie, jak się siada? Widzicie, jak się siada?
Spójrzcie, jak on siedzi. On jest ze stali.
<laughs> Chyba polubił ścianę, wiesz?
Tak się siada.
<laughs>
Na dupie siedzi się najwygodniej.
Praca, a praca bez alkoholu to nie praca, znaczy co?
No, B H P, bezpieczeństwo chlańsko w pracy.
Dokładnie.
O tak się siedzi. Chłopco się nawalił. No, praca bez... Jeden lubi gacie morom. Jeden ładny, drugi brzydkie. Ja kocham twoje cycki.
Bezpieczny pani w pracy.
Breakdance.
Okej, on jedzie po rowery. No pod, pod stół się schowaj, no dokładnie.
Żebyś wiedział, że to zrobię.
<laughs> Jaki goły.
Jak się schowam pod stół, to dajesz mi stówę.
Um, ale tak werpi?
W, w jailbraku.
Ale wiesz, że tutaj można dawać.
Jak ty chcesz hajs dać? E,
No da się.
Trade, dobra.
Kocham Boga.
Co?
Kocham Boga.
Ja słyszałem trochę inaczej.
A Szymon jest dziwny ogólnie.
No, ja mam dziwne skojarzenia.
No, bardzo dziwne.
No.
No, fajny widok na ten. Co on zrobi? No, jak on parkuje.
Wyślemy komuś zero hajsu i gotowe.
<laughs>
Mapa. Tutaj można wybrać różne miejsca. Chwila, co jest Military Base? Musimy tam pojechać po odcinku.
Nie, nie musimy tam pojechać.
Po odcinku musimy.
No, po odcinku pojedziemy.
No. Jak dzisiaj będzie jeszcze dziesięć łapek w górę, no to ten. No to kolejny odcinek wpada.
No, proste.
Pierdolone.
O dziewięć dziewięć osiem odbiera, halo. Czekajcie, bo chyba wyjazd alarmowy będziemy mieć. Halo.
Będziemy mieli wyjazd alarmowy do kebaba.
Nie no, to, to się nazywa wyjazd gospodarczy. Chcę pomóc.
Ale przecież jak komuś dupa strzeli w kebabie, a trzeba pomóc.
A, no tak. A, no tak. Jak komuś dupę roztrzaska, to trzeba będzie i nawet karetkę.
Wow, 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 taririririr. Where is... Where is głowa? W dupie.
Gdzie to była? O, dobra, dobra, dobra. Jak pytajcie, co ja włączam? Wsiadać! Wszyscy wsiadać tutaj, wsiadaj szybko do niego.
Dobra. Chwila, ja na dowódcę musiałbym usiąść, ale dobra.
Dobra, zgłaszaj wyjazd.
czterdzieści trzy wyjazd.
Jak będziemy walić wozu, to nie nasza wina, dobra?
Dobra. czterdzieści trzy O S P podwórko wyjazd. A dokąd?
To na budowa.
Wyjazd alarmowy na budowę. Głowa w betoniarce.
Jak będzie tylko dziesięć łapek w górę, no to kolejny odcinek, proste.
No i to jeszcze jak? I jeszcze mądrość życiowa od mojego dziadka.
Jak będzie jak będzie dwadzieścia, no to kolejne dwa odcinki.
No.
Proste. Kurna, trzeba go wyjąć.
A jak będę miał ponad sto subskrypcji, to ja dla dziadka telewizor do łazienki przyłączam chyba.
Szybko przejechaliśmy. Rozkładajcie skokochron.
Było na Jabłkowicach być w pomocy drogowej. To byś skakał dobrze. Sing, sing for that yes. O nie, to bacon jest.
Kurna, czekajcie, bo nie ma policji.
Nie trzeba policji. A pamiętasz, Kuba, jak popchnąłeś takiego z dachu?
No kurde, nie przypominaj mi.
<laughs> Kuba, musisz się położyć jako skokochron, bo ja nie mogę, ja już na górę wlizłem.
<laughs> Co?
No bo ja mam dyplom.
Gdzie jest to rozłożony skokochron? Może skakać, zapnij go.
Dobra. Poleciał! Adam Małysz! sto pięćdziesiąt tysięcy metrów! Na główkę!
Macie szczęście, że tutaj. No nieładnie, nieładnie.
Bacon przyszedł po swojego bliźniaka. No, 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 nieładnie. Mój dziadek to by go za ucho złapał pewnie.
No, nieładnie.
Dobra, ja siedzę na miejscu dowódcy.
Chyba zaraz zmienimy serwer.
Czemu?
Um, bo mało, mało policji jest.
Dobra, ten za- załatwił już Nissana i już jedzie. O kurde, panowie, co się dzieje? Tam, tam było auto.
Where?
No tam było auto na torach. Dobra, nieważne, jedziemy na koszary.
Jedyne kogo będzie mógł niedługo słych- słuchać to tego. To Zbigniewa Wodeckiego, jak pociąg przyjedzie.
No.
I będzie mógł Pana Jezusa tych, tych posłuchać. Słów bardzo mądrych. Albo może... Be...
Ciekawe. Ciekawe, czy świeczka jest pijany, czy pijany.
A kto jest trzeźwy według ciebie?
Mm, na pewno nie ja.
Na pewno i nie ten gościu na środku ulicy. <laughs> Co to kurwa było? I want new Bugatti now. I want new Bugatti now. Uwaga, czy to jest Jabłkowice V dwa i wozy znikają? Nie.
<laughs> Ja wkurwica dwa, dokładnie.
Dobra, wóz nie znika.
Dobra, bailando.
Rejestracja W S C T sześćdziesiąt. Szkoda, że tu nie zrobili test.
<laughs> Jak coś da dziewięć dziewięć osiem.
trzy jeden jeden K.
Dobra. No to jak, siadamy i się chlejemy.
I to jeszcze jak? W ogóle tak by ty sprawdzę ile już. Zgadnij, Kuba, ile czasu już jest.
Um, dwadzieścia.
Skąd wiedziałeś, że dwadzieścia minut?
Co?
Skąd ty wiedziałeś?
Ło, panie. I takie nagle dźwięk się nie nagrał.
I takie dźwięk słabo z mikrofonu, bo przestawiłem. Mm. Maślankę wypiłem.
No, no dobra, więc będziemy chyba kończyć dzisiaj nagrywanie na dzisiaj.
Znaczy się na ten odcinek oczywiście.
Natomiast ten odcinek. Może jeszcze dzisiaj jeden wbije.
Może jeszcze z jakiejś serii dzisiaj wymyślimy.
Może, może.
Może. A może, czyli może, że może.
Dobra.
To trzeba świeczkę jeszcze wziąć.
E, tam tu świeczka kłóci.
Najpierw, najpierw świeczkę.
Rozumiem. Dobra.
Dobra, trzeba ładnie się ustawić przed osypy. O, i świeczka niech się tak ustawi, jak ty stałeś w rogu.
Czekaj.
Tak ładnie, o. Nie za rączkę, bo to by nie oskarżyło o pedofilię jeszcze.
<laughs>
No.
Ćwicz.
Dobra. Chcieliśmy podziękować za to, za obejrzenie dzisiejszego odcinka.
No. My teraz będziemy kończyć odcinek. No to bye bye.
Bajo jajo.
Bye jajo.
No już nie skaczę.